Nie, to jest nieprawda. Zajadą na motorynkę!
Nie, za ciasno tu dla mnie.
Jacek, Sławek przyjechał po...
Dała radę, dała radę, dała radę prawie dwieście kilo przewieźć.
Sławek, Sławek przyjechał? Przyjechał po Skodę, miał wyjechać Tiguanem, a wyjeżdża motorynką?
Tak, przyjechał odebrać Skodę, w Airline jest podczas rozmów, będzie, będzie akceptacja odgórna, ale widzę, że Sławek ma ochotę wziąć motorynkę. No zobaczymy, jak to się skończy, jazda próbna <laughs> wykonana.
Tak jest. Bardzo mi się podoba czerwona. Wiadomo, czerwona szybsza, kur.
Fajna jest po renowacji, chociaż nie jest tania, no ale może jakoś tam się dogadamy.
Tak jest.
Pozdrawiamy salon Skody z Bydgoszczy.
Tak jest, Bieranowski Skoda Bydgoszcz.
Bieranowski, Bieranowski Skoda, najlepszy salon w, w Polsce.
No, nie, nie żartuj.
I najlepszy marketing.
Z nowymi autami, z nowymi, z nowymi.
<laughs> Sobota w Komisie Orzeł standardowo dość sporo mamy atrakcji. Damian właśnie kręci dla klienta online wszystkie szczegóły dotyczące Range Rovera. Naszykowane mamy samochody już do wyjazdu pod klientów. Auta zostały zarezerwowane. Jacek jedno z nich sam osobiście za chwilę wiezie do Pod Górę Kamień, tak?
Okolice Góry Kamień, yy, zawożę zaraz do klienta C L A. W, nietypowo trochę wracam Mazdą szóstką, która jest na wymianę, tak.
Wymiana.
I króciutko trzy rezerwacje sobotnie. Za chwilę nagrywamy kolejne relacje.
Jak, jak wrócisz, nagrywamy Pacyfikę.
Tak jest, zapraszam.
Dziękuję bardzo, dzięki. Czekajcie, za chwilę Pacyfika. Wielokrotnie to powtarzamy. Samochody, salon, wszystko co się kręci tutaj wokół motoryzacji, to nie jest tylko nasza praca, to jest też przede wszystkim nasza pasja. Zapraszamy Was do śledzenia naszych relacji oraz do zakupów w Komisie Orzeł.